Witamy Was serdecznie i zapraszamy na Teo, Julka Stasiak, psycholog i teolog rozmawiają na temat naszego rozwoju, prawda?
Psycho? Logicznie. Ksiądz Krzysztof Krzaczek.
Chyba dzisiaj dotkniemy tematu rozwoju.
Na temat rozwoju.
Jest w nas wiele warstw, jesteśmy jak ogry, jak cebule.
Jak cebula.
<laughs> Tak, ale nie wszyscy są cebulakami, tak?
Dokładnie.
<laughs> Więc jako ogry, jako cebula mamy wiele warstw i chyba wyjdziemy od czegoś, co jest dla nas wspólne. Wydaje mi się, że możemy powiedzieć, że wszystkie te warstwy, które zaraz wymienimy, one muszą iść w harmonii.
One się ze sobą mieszają, tak bym to nawet nazwała. Bardzo fajnie też opisał to ksiądz Popielski w swoim modelu szklankowym. A jak wiadomo, wlejemy wodę do szklanki, ona się tam wymiesza ze sobą. Ale te sfery, które właśnie są w tym modelu szklankowym wyodrębnione, to jest sfera fizyczna, to jest sfera psychiczna i sfera duchowa, czyli te trzy sfery, w których składa się człowiek, ale które się nawzajem przenikają.
Czyli być człowiekiem to przeżywać siebie jako ciało, jako psychika, jako duszę. A może w jeszcze większym skrócie możemy chyba powiedzieć, że tak naprawdę najłatwiej byłoby wyróżnić te dwie sfery, materialną i niematerialną, czyli naszą fizyczność, której też częścią jest psychika,
Która nasza psychika, która jest osadzona w naszym ciele, czyli w naszym mózgu tak naprawdę.
i nasza dusza, czyli to ta przestrzeń spotkania z Bogiem osobowym, Bogiem trójjedynym, tym Bogiem, który chce wchodzić z nami w relację i ta relacja, ta miłość ma być kształtowana na wzór życia wewnętrznego Trójcy Świętej, czyli życia między Ojcem, Synem i Duchem, czyli ta miłość, którą ma Bóg w sobie, dzieli się z nami i to właśnie przez duszę doświadczamy tego. Ta dusza, ta część, która nas ożywia.
Bardzo fajnie, że udało nam się znaleźć na samym początku taką wspólną płaszczyznę, taką wspólną perspektywę, która może w twojej głowie wydawała się do tej pory właśnie, że Kościół, a psychologia, że to się jakoś rozdziela, że każdy patrzy na człowieka trochę inaczej i trochę tak jest, ale fajnie, że dotknęliśmy tego punktu wspólnego, że możemy spojrzeć na to, że to nas łączy, tak? Że człowiek tak naprawdę nas łączy. I że możemy spojrzeć właśnie jako na ciało i jako to, co niematerialne. No na to, co niematerialne, psychologia nie ma narzędzi. Ale jakby od tego mamy też teologa tutaj, księdza. Także myślę, że fajnie, fajnie, że się udało spotkać na samym początku tego.
Będziemy tak starali się, żeby nasze rozmowy też szanowały swoje metody badawcze, żebyśmy nie wchodzili w swoje buty, w swoje metody, bo teologia ma swoją drogę, psychologia opisuje człowieka z innej strony. W takim razie chyba przydałby się jeszcze jakiś fizjoterapeuta, <laughs> żeby tutaj opowiedział, jak ciało reaguje, ale to może w innym odcinku. Na razie ten duet psychoteologiczny wystarczy. Dobra. Czyli mamy człowieka, który składa się z tego, co materialne, niematerialne, czyli ja jako osoba przeżywam siebie jako duszę, która, czy może inaczej, ja, który jestem duszą, przeżywam siebie też jako ja poprzez moje ciało. I to ciało, zgodnie z teologią świętego Tomasza, ono, także Arystotelesa jeszcze wcześniej, ono daje mi bodźce duszy, żeby tego świata doświadczać, żeby nie być tylko w świecie tej teorii, ale także w konkretnych bodźcach, które spotykamy tu i teraz. No właśnie, te bodźce, nasz rozwój. Czym są te bodźce? Jakby jakich bodźców potrzebujemy, żeby się rozwijać?
Potrzebujemy bodźców w ogóle wszelakich tak naprawdę. Potrzebujemy... Znaczy jeszcze w ogóle jedna myśl mi towarzyszy, zanim przejdziemy może do tych bodźców, to tak naprawdę podkreślenie tego, że padło takie sformułowanie, że moja dusza to ja i też moje ciało to ja. Nie na zasadzie tego, że moje ciało jest mieszkaniem dla mojej duszy, w której jakby ta osoba w postaci duszy mieszka, ale moje ciało to jestem również ja. Ktoś jakby bardzo chciał zgłębić ten temat, też polecam książkę Daniela Anża, Twoje ciało stworzone do miłości. Tam jest w ogóle taki rozdział zatytułowany właśnie w ten sposób. Także bardzo polecam dla tych, którzy pragną więcej. A jak pamiętacie, mamy nieskończone możliwości i od tego punktu wychodzimy, także polecam dalej. Wracając do bodźców. No tak naprawdę znany eksperyment dzieci, które nie były stymulowane w żaden sposób, które nie miały drugiej osoby, nie miały człowieka, chociaż miały zapewnione wszystkie bodźce takie, jak były nakarmione, były przewinięte, były zadbane w sposób taki fizjologiczny. Ich ciało jakby było zaopiekowane, jednak nie wchodziły w relacje z drugim człowiekiem, nie były przytulane,
Bliskości.
nie było tej bliskości między nimi. No i takie dzieci umierały po prostu. Czyli tak naprawdę każde bodźce są nam potrzebne do rozwoju.
Wszystkie bodźce są nam potrzebne. Trochę wracając do tego, co powiedziałaś, chyba za grubo poleciałem na starcie, za bardzo filozoficznie, bo mówiąc o tym, że ciało, dusza to połączenie, ten świat osobowy, który przeżywamy jako istoty cielesno-duchowe, tutaj bardziej wchodzimy w filozofię, czyli jakby gdy chcemy jakoś ułożyć sobie, zadać sobie pytanie, co jest pierwsze, co jest drugie, jako człowiek, no już kończąc na tą myśl, myślę, że to jeszcze do tego wrócimy na pewno, ale tak, żebyśmy też mieli takie podstawy.
teologiczne. Ciało nie może funkcjonować bez duszy, ciało umiera. Dusza może funkcjonować bez ciała.
Mhm.
Wierzymy w życie po śmierci, wierzymy w zmartwychwstanie, ale wtedy nie jestem pełny jako osoba. Jestem niekompletny, tak najszybciej z łaciny tłumacząc, jako człowiek. Dusza jest sama, ale jakby to ciało też jest potrzebne, żeby być w pełni człowiekiem. No, przykładem dla nas jest Jezus Chrystus. W pełni człowiek, w pełni Bóg, ale do tego na pewno jeszcze dojdziemy do jakiejś fajnej chrystologii. Więc wszystkie bodźce. Dobra, w takim razie, skoro potrzebujemy tych różnych bodźców, różne bodźce są ważne, no ale jedne bodźce wydają nam się tymi bodźcami, które byśmy bardziej chcieli doświadczać, a inne są tymi, które wydają nam się krzywdzące. Czy za obydwiema tymi grupami idzie rozwój?
Rozumiem, że to jest troszeczkę uderzenie w stronę takiego przyjemne, nieprzyjemne. Czy dobrze odczytuję intencję?
Może być i w tą stronę.
<laughs> Ja to tak widzę. Bodźce, które odbieramy jako przyjemne albo nieprzyjemne. Od razu tutaj pojawiają mi się też emocje. Emocja jest może bardziej reakcją na bodziec, ale aczkolwiek no to jest ta nasza reakcja organizmu, tak? Często też je dzielimy na przyjemne, nieprzyjemne. Niektórzy dzielą na pozytywne, negatywne. Myślę, że o tym jeszcze też powiemy w przyszłości. O temat emocji na pewno też zahaczymy. Myślę, że mamy taką tendencję w ogóle jako ludzie, żeby szukać tego, co przyjemne. Czasem unikać tego, co nieprzyjemne. To też w ogóle padło w naszym wstępie, tak? Czyli rozwój. Czy rozwój to są tylko te sytuacje właśnie takie...
Kiedy jest nas więcej niż przed.
Okej, nie do końca to oddaje moją myśl, aczkolwiek wracając na ten tor tego, co przyjemne i co nieprzyjemne, czasami to, co nieprzyjemne, może się okazać bardziej rozwojowe, no bo właśnie trzeba zostawić to, co było do tej pory takie znane, co było do tej pory sprawdzone, więc czasami ten bodziec do rozwoju może być nieprzyjemny, często też jest odbierany przez nas jako nieprzyjemny. Aczkolwiek gdyby nie to, co przyjemne, to nie wiedzielibyśmy też, za czym chcemy podążać, nie? W czym czujemy się dobrze, w czym czujemy się bezpiecznie, gdzie czujemy się kochani. Ja myślę, że takim bodźcem najbardziej Też może przyjemnym, ale na pewno takim bardzo nas popychającym do działania i w ogóle odkrycia tego też, kim jesteśmy, to jest Boża miłość w kategoriach właśnie bodźca, nie? Rozpatrywana.
Bliskim, wydaje mi się bliskim takim podejściem do tego zagadnienia, o którym mówimy, jest taki obraz stołu, na którym jest obrus, różne dania i tak dalej. I to, co jest na stole, to może być przyjemne bądź nie, ale to, co jest na stole, nie mówi nam, czy to jest na przykład stolik, czy ława, czy to jest stół rodzinny, czy to jest miejsce w restauracji, w kawiarni, czy to jest jakieś miejsce, które jest na wyprzedaż. Nic tam nie mówi o tym, co jest pod spodem. I rzeczywiście tutaj bym chyba dotknął tematu genetyki, czy behawioryzmu, czy takiego podejścia do nas, którzy tworzymy sobie pewne mechanizmy, pewne reakcje. Coś nam się wydaje przyjemne z jakiegoś powodu. Czyli jakby uczucie przyjemności, uczucie nieprzyjemności jest pewną formą reakcji na coś, co już było w nas. Czyli ta jakby ważne to jest, by dotknąć chyba naszej przeszłości też. Jak przeżywaliśmy do tej pory nasze człowieczeństwo, jak próbowaliśmy sobie poradzić z tym człowieczeństwem, z naszą codziennością, z przeżyciem. I teraz tak, z jednej strony przyjemnym byłoby to, co sprawiło, że przeżyłem. Coś na przykład słodkie jest przyjemne. Dlaczego? No bo brakuje mi cukru, <laughs> tak? I dlatego chce mi się słodkiego. A z drugiej strony nieprzyjemnym na przykład jest, może być, patrząc też tak na brzytwie postawimy sprawę, na przykład pocałunek. Może być czymś nieprzyjemnym, bo pocałunek sam w siebie może być przyjemny, bo nieprzyjemny. Zależy, kto mnie całuje, jak mnie całuje, co mi to przypomina.
Myślę, że prawie każdy odnajdzie się w traumie cioci z dzieciństwa, która nagle wbiega do nas po prostu i zaczyna nas wycaływać z każdej strony, a my tylko tak ocieramy nasze policzki. Tak, pocałunek może być nieprzyjemny.
Ale też tak bardziej traumatycznie patrząc, jeżeli wydarzyło się coś, co było bardzo trudne i bardzo zaangażowaliśmy samych siebie, czy nasz umysł nieświadomy nas bardzo angażował, żeby jakiś ulogicznić sobie, jakoś uracjonalizować coś, co się wydarzyło i nagle okazuje się, że coś, co powinno być przyjemne, przyjemnym nie było.
Mhm.
No tak mi się wydaje, że tutaj warto jest bardzo jasno na samym początku z naszymi słuchaczami stworzyć taki wspólny grunt, że mówienie o przyjemności czy nieprzyjemności to jest czubek góry lodowej. To jest sama góra i rozpatrywanie rozwoju w kwestii przyjemne, nieprzyjemne to jest naprawdę rzecz chyba drugorzędna.
Mhm.
Bardziej byśmy skupili się chyba na tym, co nam pomaga dojść do pewnego celu, do którego idziemy. I chyba to jest teraz ważne, żebyśmy powiedzieli sobie może o celu w rozwoju. Jeżeli mówimy o rozwoju, jeżeli mówimy o byciu kimś więcej niż byłem wczoraj, czy byciu bardziej poukładanym, bardziej schierarchizowanym, bardziej złożonym w sposób harmonijny, to może bardziej w którą stronę powinien iść rozwój, czyli co jest celem naszego rozwoju.
Mhm. Ja bym powiedziała, ujęła to w ten sposób, że człowiek dąży do coraz pełniejszej dojrzałości, żeby być coraz bardziej dojrzałym. I sama się teraz zastanawiam, czy to jest celem samym w sobie, nie? Ale na pewno no zahaczamy tutaj o takie no, grubsze już tematy, jakieś takie egzystencjalne też, nie? Bo tak naprawdę możemy sobie wyznaczać różne cele tutaj na ziemi, tak? I jakby gdybyśmy nie przyjmowali w ogóle tej perspektywy duchowej, to skupilibyśmy się tylko na tych celach. No ale jakby mamy przyjętą tą perspektywę, tak? To, co powiedzieliśmy na początku, człowiek składa się z tych dwóch przestrzeni, jakby jest w tych dwóch przestrzeniach, w tej materialnej i niematerialnej, więc zakładamy tą przestrzeń duchową, więc jakby wykraczamy poza nasze życie tutaj na ziemi. No i myślę, że tutaj możemy powołać się z kolei na Wiktora Emanuela Frankla, który bardzo też, jeżeli ktoś też jeszcze nie zna tego pana, można sobie coś tam więcej poczytać. W każdym razie jakby człowiek, jego książka Człowiek w poszukiwaniu sensu, tak? Czyli jaki jest mój nadrzędny sens, cel, ten egzystencjalny, do którego zmierzam, który nadaje niejako rytm tym mniejszym celom, które wyznaczam sobie i do których dążę, które osiągam, wchodzę na drogę realizacji tych celów i rozwijam się, ale jakby właśnie, czy mam wyznaczony jakiś ten cel dalszy, w dalszej perspektywie, wykraczającej poza życie tutaj na ziemi.
No, bardzo ciekawa osoba, Frankl, człowiek, który przeżył obóz koncentracyjny i szukał sensu i no, dla naszych słuchaczy,
Szukał sensu w takiej przestrzeni, gdzie wiele osób straciło ten sens, zakwestionowało w zasadzie no, całe istnienie człowieka tak naprawdę.
ale to może wydać to się prostackie dla naszych słuchaczy, bo sens swojego życia odnalazł w napisaniu książki też, prawda, w wydaniu książki, tej, którą miał już przygotowaną przed obozem.
Mhm. Mhm.
Zadziwiająca motywacja, ale okazuje się, że skuteczna.
Mhm.
Czy to dobre, czy złe, to mi się wydaje, że dyskusyjne jest. Najważniejsze, przetrwał.
Mhm. Mhm.
Przetrwał i przeżył. Dla nas, chrześcijan, którzy spotkali się z Jezusem Chrystusem, którzy jakby zapragnęli wejścia w tą relację z Nim, widzimy taki sens naszego rozwoju i to mi bardzo fajnie ułożyła w głowie książka takiego małżeństwa psychoterapeutów, psychologów, państwa Gajdów, którzy pokazali, że miłość jest tą przestrzenią, która jest celem naszego rozwoju, że jakby rozwój jest pełny, kiedy bardziej kocham. A co znaczy kocham? Czyli jestem bardziej jak Bóg, czyli bardziej jakby staram się wejść w to życie Trójcy Świętej, tą relację miłości między Ojcem, Synem i Duchem. Czy tak naprawdę niebo jest realizacją tego, czy jakby niebo jest tym miejscem, tą przestrzenią, kiedy ja spędzam, jakby przeżywam miłość jako ktoś aktywnie kochający i aktywnie kochany.
Mhm. Myślę, że coś, co może się wydawać podstawą podstaw, czymś banalnym, słowo miłość, ale myślę, że no właśnie, ta definicja, która padła, nie każdy ma taką definicję, nie?
Dokładnie tak.
Miłości. Miłość możemy postrzegać chociażby, miłość znajduje się w repertuarze emocji. Miłość możemy sklasyfikować jako postawę, czyli coś, co ma w sobie element ten emocjonalny, ale też również poznawczy, czyli zaangażowane są w to nasze myśli, no i nasze zachowania, czyli jakby to, co pod wpływem tych odczuć i myśli robimy, jakie działania faktycznie podejmujemy, więc jakby miłość zdefiniowana jako postawa. I myślę, że w psychologii da się to jakoś tak sobie w głowie poukładać. Psychologia, że tak powiem, radzi sobie z tym, że nie potrzebuje Pana Boga do tego, nie? A tutaj padła taka definicja, że Bóg jest miłością. Znaczy, no nie padła wprost, ale jakby można by to skoncentrować w tym fragmencie z Pisma Świętego. Bóg jest miłością. Także, no właśnie, pytanie, jak definiujemy sobie tą miłość i czy te definicje wykluczające trochę właśnie to, że Bóg jest miłością, załóżmy wykluczające istnienie Boga, czy one są dla nas wystarczające? Bo może tak. Może się okazać, że tobie Pan Bóg nie jest do niczego potrzebny. Że jakby definiujesz sobie, układasz sobie sam w głowie tą miłość bez Pana Boga, bo może hasło Bóg jest dla ciebie w ogóle totalnym zaprzeczeniem miłości.
No, jesteśmy świeżo po lekturze Junga <laughs> z Julką i no to chyba to jest takiego podejście właśnie, że Bóg jest o tyle mi potrzebny, o ile jest w jakiś sposób realizacją mojego procesu rozwoju i w nim uczestniczy, ale nie potrzebuję Boga absolutnego, czy Boga, który istnieje sam w sobie, który istnieje jako realny byt. To jest mi do niczego niepotrzebne. Nie musisz istnieć. Ja potrzebuję idei Boga, czy jakiegoś mechanizmu związanego z tym, żeby się rozwijać, żeby czerpać siłę, jak to się mówi na programie 12 kroków, siły większe niż ja sam. Że tak naprawdę to nie musi być siła osobowa, nie musi być to oddzielny byt. No, głęboko, głęboko <laughs> dzisiaj. Jeżeli komuś już się miesza w głowie, to dobrze. Od tego chyba jesteśmy, że trochę w głowie wymieszać, żeby wprowadzić trochę pojęć, definicji, które są bliskie każdemu z nas, czy z perspektywy filozoficznej, teologicznej, psychologicznej, dlatego że mi się wydaje, że każda kolejna nasza rozmowa będzie coraz łatwiejsza, bo się troszeczkę <laughs> osłuchamy z tym trudnym światem psychoteologii.
Tak, i tak naprawdę myślę, że nauczymy się wyłuskać jakiś taki no właśnie, że obierzemy może bardziej tą drogę, my <laughs> jakoś konkretnie, ale na razie ja na przykład mam takie, tak to odczuwam, że trochę ta droga nas prowadzi, nie? No bo zaczynamy, bo to jest początek, więc jakby musimy jakby też sami, to jest ciekawe, że tak naprawdę wy zaczynacie z nami, a my zaczynamy z wami. I tak naprawdę każdy z nas, dla każdego z nas to będzie przestrzeń rozwoju, dla mnie, dla księdza również. Też uczymy się, ja przynajmniej uczę się czegoś nowego, ksiądz może jest już obyty z tym formatem, dla mnie to jest coś nowego, więc też tak naprawdę sama mam takie poczucie, że wchodzę razem z tobą na to wyjście z tej kolejny, którą trochę wpadłam, wchodzę i szukam różnych zakrętów, nie? I uczę się razem z tobą, nie? Tego wyboru tej drogi, którędy chcę iść, którędy chcemy iść.
To jest chyba też w kwestii rozwoju ważne, w kwestii rozwoju każdego naukowca, który w pewnym momencie nie może powiedzieć wszystkiego. <laughs> Musi gdzieś zawęzić swoje pole badawcze, bo wszystkiego naraz nie powiemy. Musimy się zamknąć w słowach. W tej teorii komunikacji, gdzie tak naprawdę ograniczamy ilość informacji, żeby ona była przyswajalna, żeby się w jakimś kodzie zamknęła, że gdzieś komunikuje coś, a nie wszystko, bo jeżeli komunikuje wszystko, to komunikuje tak naprawdę nic.
Mhm. Nic.
<laughs> Okej, więc mamy ten rozwój, widzimy perspektywę jako chrześcijanie takiego rozwoju, gdzie ja chcę być bardziej osobą na wzór Boga. Czyli jakby motywuję się Bogiem, otwieram się, jakby to tak <laughs> mówiąc naszym tym językiem, chociaż osobiście ten język kościelny mnie delikatnie irytuje, ponieważ jest bardzo poetycki. Szczerze mówiąc, wielokrotnie wolę się odnaleźć w języku psychologicznym, bo on troszeczkę jest bliższy życiu.
Jest bardziej dosadny.
Bliższy życiu. Możemy się bardziej się skomunikować w jakimś konkrecie, bo gdy mówimy, no właśnie, otwieram się, czyli co?
Mhm.
Niektórzy są tak otwarci, taki mają umysł otwarty, że im się woda wlewa do szyi. <laughs> Więc tak, chyba nie idziemy w tą stronę, prawda? W taką otwartość bezkrytyczną.
Mam ogromną nadzieję taką, że tak. Zresztą myślę, że jesteśmy w ogóle otwarci na wasz głos tak naprawdę, na twój głos, ty, który słuchasz, nie? Jakie są twoje potrzeby? Jaka jest twoja refleksja? Myślę, że jesteśmy bardzo na to otwarci. Tak jak wspomniałam na początku, mamy 3 ekspertów.
Ksiądz, psycholog i ty, który słuchasz, dokładnie tak, także zapraszam do rozmowy, do komunikacji na płonący krzak bez polskich znaków @gmail.com. Jak najbardziej wszystkie wasze uwagi, wasze pytania weźmiemy pod uwagę przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Ale dobra, do brzegu, jak to się mówi, do brzegu.
Dobrze było?
Jesteśmy przy naszym rozwoju, zobaczyliśmy, że rozwój zaczyna się od tego momentu, kiedy na pewno nie chcę cierpieć, nie chcę być krzywdzony i ten bodziec, od którego ja uciekam, który intuicyjnie wydaje mi się szkodliwy, czymś, co nie chcę doświadczać dalej, czyli jakby mój organizm krzyczy do mnie, nie idź w tą stronę, bo umrzesz, nie idź w tą stronę, bo coś stracisz, przestaniesz być. Jakby to wielkie egzystencjalne wołanie we mnie daje mi siłę, żeby zmienić coś w moim życiu. I można by powiedzieć, że no niedobrze to się wydarzyło. Niedobrze, że pamiętam taką sytuację bardzo trudną dla mnie, kiedy się topiłem, kiedy mało nie umarłem i do dzisiaj ją bardzo mocno pamiętam i dla mnie jest motywacją, nie robimy tego znowu. <laughs> Nie idziemy, nie idź tą drogą, synu. <laughs> To jest ten moment, czyli ogromna siła, ogromna motywacja, żeby nie powtarzać czegoś, co robi mi krzywdę. A z drugiej strony też, gdy patrzymy, coś, co jest przyjemne, to znowu chcemy tego doświadczać. Ale no właśnie, czy coś, co jest przyjemne, zawsze powinno być powtarzane? Na przykład święty Paweł powiedział, że no nie wszystko, znaczy mogę wszystko, ale nie wszystko przynosi korzyść.
Ale nie wszystko. Mhm.
O jakiej korzyści możemy tu mówić?
Mhm. Myślę, że tak zastanawiam się, bo mieliśmy wybijać do brzegu, dobijać do brzegu, a wypływamy, trochę się odbiliśmy od tego brzegu. Myślę, że bardzo fajnie będzie zahaczyć też jeszcze o ten temat. Przy okazji może potrzeb i oczekiwań. Myślę, że wrócimy jeszcze do tego tematu, także myślę, że pozostawiamy was dzisiaj z takim niedosytem, z takim postawionym pytaniem otwartym. Może już ty będziesz miał jakieś refleksje.
Super, niech święty Paweł nas przeprowadzi. Zapraszamy serdecznie. No to jest genialny wychowawca wolności, jeżeli chodzi o rozwój. Miał swoje przejścia traumatyczne, trudne. Też musiał sporo przepracować, patrząc na samego siebie, na błędy, które popełnił i okazało się, że właśnie to jest potęga chrześcijaństwa, że mogę wykorzystać nawet tego mrocznego pasażera, który jest we mnie, tą ciemną stronę mnie, do tego, żeby przybliżyć się do większej miłości, bo jeżeli dobrze przepracuję coś, co było nie tak we mnie, coś, co było krzywdzące, nagle się okaże, że będę łagodniejszy dla ludzi wokół mnie, <laughs> bo oni są tacy sami jak ja. Mają te same walki, tę samą drogę muszą przejść. Więc myślę, że święty Paweł byłby dobrym psychologiem, co nie? Bo sporo przeszedł, dobrym kierownikiem duchowym.
Na pewno tak.
Okej, więc trochę dzisiaj o rozwoju było, trochę o tej drodze, o miłości, o tym, że żeby był rozwój, dobrze jest go weryfikować, czy idziemy w jakąś stronę, czy rozwój jest przypadkowy i pozwalam, że trochę być jak ta łódka na morzu i tak rzucę mnie na boki i gdzie popłynę, tam popłynę, a potem tak naprawdę mogę mieć żal tylko do siebie samego, <laughs> że wypłynąłem w sztorm.
Mhm. Tak, kiedy przychodzi ta jakaś autorefleksja i kiedy zaczynam się zastanawiać nad tym, nie? Dlatego do tej autorefleksji was zapraszamy.
Życzymy dobrych celi, dobrych celów.
Celów.
<laughs> Dokładnie. Życzymy wam, żeby po tej naszej rozmowie być może takim dobrym momentem będzie właśnie zapytać się, jeżeli mówię o rozwoju, to rozwoju dokąd?
Aby nie skończyć w celi.
Rozwoju gdzie? Do czego?
Mhm.
Z tym was zostawiamy dzisiaj. Wielkie dzięki. Rozmawiała z wami Julia Stasiak.
I ksiądz Krzysztof Krzaczek.
Do zobaczenia na Psycho Logicznie.
Teo.